Cześć, witam Cię w, w nieco luźniejszym dziś treningu yy, pod tytułem Jak sprawić, aby Twój content jako projektanta był wartościowy i dla Ciebie zarabiał, bo cały czas tak mówię o tym, aby był wartościowy, aby przekazywał jakąś wartość edukacyjną i tak dalej, ale co to właściwie oznacza i jak to wprowadzić? Jak to wprowadzić u siebie, tak? Czyli zaczniemy od takiego podstawowego kroku, którym będzie poznanie swojej grupy docelowej. Może już ją znasz, może nie, bo też często się spotykam z tym, że projektanci po prostu mają jeden post o budżetowym urządzeniu kawalerki, a drugi post jak się chwalą tym, że zaprojektowali luksusowy dom dwieście metrów kwadratowych. I to wcale nie jest dobre, bo to tak jakby nie stawia cię jako eksperta w żadnym temacie, tylko jako kogoś, kto po prostu robi wszystko, co wpadnie w ręce. A kiedy na przykład najbardziej ci się opłacają właśnie takie wille premium, projektowanie ich, współpraca z takimi ludźmi, to nie powinieneś mieć postów o kawalerkach po prostu. Powinieneś pokazać temu swojemu idealnemu klientowi, że właśnie z takimi ludźmi jak on współpracujesz i jesteś ekspertem w tej dziedzinie i będziesz w stanie zaprojektować jego dom jak najlepiej. Więc y, dopasuj język, styl wizualny, nawet godziny publikacji do konkretnej grupy odbiorców i też możesz stworzyć sobie dwie do trzech person i filtrować przez nie wszystkie swoje pomysły na content, czyli stworzysz jakąś osobę, załóżmy mm, mężatkę, która ma dwustumetrowy dom, jest prawnikiem, ma czterdzieści lat, stworzysz personę mężczyznę, singla, pięćdziesiąt lat, dochody załóżmy powyżej pięćdziesięciu tysięcy miesięcznie i na tej podstawie będziesz mógł sobie patrzeć, czy, czy twój content dla tej konkretnej osoby ma sens, bo to finalnie będzie twoja publika, którą targetujesz swoim contentem. Druga rzecz, mów językiem odbiorcy, czyli zamiast zastosowaliśmy strategię otwartego planu przestrzennego z zachowaniem osi widokowych, po prostu połączyliśmy kuchnię z salonem, dzięki czemu wnętrze jest jaśniejsze i bardziej przestronne. I może ma się to trochę nijak do wartości, aczkolwiek jest to dosyć proste i, i warto o tym wspomnieć, aby nie używać tego żargonu. I jeżeli nie jesteś pewien, czy to robisz, czy nie, to najprościej jest spytać się kogoś spoza branży, mamy, yy, żony, męża, kogokolwiek, czy, czy to brzmi jasno i czy wiadomo, o co chodzi po prostu.
Trzecie, rozwiązuj konkretne problemy. Czyli twój content powinien odpowiadać na realne pytania klientów, najlepiej takie, które sami wpisują w Google, czy pytają na spotkaniach. E, na przykład jak zaaranżować wąską kuchnię, co zrobić, żeby łazienka wyglądała na większą, jakie kolory są teraz modne, ale nie wyjdą z mody za rok. I wiem, że może to się wydawać mm, tworzeniem takiego poradniku dla swojego klienta, dzięki któremu on będzie mógł zrobić wszystko, załóżmy, sam i nie będzie musiał brać projektanta. Aczkolwiek, jak wiesz zapewne, sam proces projektowania od, od surowego mieszkania do, do wprowadzenia się właścicieli jest na tyle skomplikowany, że nieważne ile takich treści o kolorach, o meblach, o, o kuchniach będziesz wstawiać, to i tak nigdy nie pokryjesz całego procesu i tak to będzie cholernie trudne dla jakiejś zwykłej osoby, żeby samemu sobie to wszystko zaaranżować. Tak, to ma przede wszystkim pokazać to, jak profesjonalny jesteś, że na przykład znasz trendy, jesteś na czasie, to, że masz świadomość o projektowaniu dla funkcjonalności mieszkania. Ma to zbudować trochę twoją postać jako autorytet, bo po prostu wrzucasz na Instagram sześćdziesięciosekundowy film, mówisz to, to, to i to i po prostu pokazujesz, że się na tym znasz. Nic więcej, to nie będzie traktowane jako pełny poradnik do projektowania mieszkań. Czwórka, dziel się wiedzą. To jest y, bardzo ważna rzecz, o której wiele ludzi zapomina, bo często po prostu Instagram jest zbi- pełnym zbiorem zdjęć z jakiejś wizualizacji i krótkich opisów. O, to robiliśmy akurat w Toruniu, dom ma dwieście metrów, coś tam, coś tam. Powinniśmy się dzielić wiedzą dalej, aby pokazywać, że ją mamy. Czyli <clears throat> możesz pokazywać na przykład case studies, czyli swoich byłych klientów, którzy w jakiś sposób są zadowoleni z tego, i kulisy twoich decyzji projektowych, przez co będzie to miało jakieś odniesienie do, do realności, klient będzie mógł się postawić, yy, postawić w roli tego twojego byłego klienta. pięć. Dawaj kon- konkretnie ogólniki. Czyli zamiast postaw na praktyczne rozwiązania w kuchni otwartej na salon dodaj wyspę z miejscem do przechowywania i kontaktem. I tak dalej, i tak dalej. I są tutaj dwie rzeczy. Po pierwsze jest to jasność twojego kontentu, a po drugie, kiedy będziesz dawał ogólniki, bardzo szybko będą ci się kończyć pomysły na nowy content, na nowe rolki, a One są nam bardzo potrzebne, żeby zachować ciągłość w tym wszystkim i też stworzyć wrażenie, że nasza wiedza jest, jakby nie patrzeć, nieskończona w tym temacie. I ogólniki też możesz wykorzystywać, tak jak wspominałem we wcześniejszych treningach, powinieneś zebrać sobie z piętnaście czy dwadzieścia takich ogólników jak ten i dookoła nich tworzyć content, czyli żeby mieć wszystko w jednym miejscu, żeby pomysły ci się nie kończyły, żeby móc zachować ciągłość w tym wszystkim, wypisz sobie dwadzieścia rzeczy w tym stylu i pomyśl, ile rolek, ile postów możesz na ten jeden temat napisać. Bardzo dużo i zapewne te pomysły się nie skończą, bo tu są nowe trendy, tu jest to, tamto. Więc też, aby nadać twojemu kontentowi wartość, musisz dawać kon- konkrety. Ogólniki nie pokazują nic w zasadzie. sześć. Wizualizuj. Twoi odbiorcy kupują oczami, nawet najlepszy opis nie zadziała tak dobrze jak zdjęcie przed i po. I pokazuj etapy projektu, moodboardy z komentarzem, krótkie wideo pokazujące metamorfozę wnętrza, nawet z narracją głosową. I byłem nieco sceptyczny co do tego punktu, bo też często wspominam o tym, żeby pisać te dobre opisy, wypowiadać się ładnie i tak dalej, bo <laughs> wydaje mi się, że na to jest zapotrzebowanie, bo już w miarę każdy zrozumiał, że ten Instagram musi być estetyczny, musimy tam wstawiać nasze najlepsze wizualizacje, nasze najlepsze efekty, pokazywać te projekty od jak najlepszej strony. Ale nie zapominajcie też o, o samych opisach, bo to one dają najwięcej wartości. I prawda jest taka, że jeżeli wstawisz brzydki post, nieestetyczny, zupełnie niechlujny, to tak, ten opis się nie przyda. Ale jeżeli wstawisz najpiękniejszy post bez żadnej wartości w opisie, to wyjdzie na to samo. siedem. Edukacja jest dużo lepsza niż autopromocja. To jest bardzo ważny punkt, jeżeli chodzi o wartość. Ludzie wiecznie promują swoje usługi na Instagramie i nie rozumiem po co. Zamiast czegoś w stylu zamów projekt u mnie, oczywiście ludzie chodzą naokoło po prostu. Co, co do tego, nikt nie mówi tak dosłownie, ale jeżeli istnieje taki przekaz, to klient go po prostu wyczuwa. Lepsze będzie, zobacz trzy triki, które stosuję w każdym projekcie, by wnętrze wyglądało na większe.
W ten sposób będziesz edukować ludzi, którzy są potencjalnie zainteresowani Twoimi usługami. Tak jak mówiłem wcześniej, kiedy Ty dasz im jakąś wartość, to oni się odwdzięczą. Nawet y, było takie badanie y, przeprowadzone co do napiwków, które ludzie zostawiają klient, y, kelnerom. I w przypadku i tak jakby bazową wartością był napiwek, kiedy do rachunku nie dołączono żadnych cukierków. Później był napiwek, do którego dołączono cukierek i on był już o siedem procent większy, ponieważ kelner coś im dał i mają poczucie, że powinni się mu jak, w jakiś sposób odwdzięczyć. A trzydzieści procent zanotowano w przypadku, gdzie kelner dał rachunek z jednym cukierkiem, zawrócił się, zaczął iść i później się zawrócił, jakby sobie o czymś przypomniał i położył drugi cukierek. Drugi cukierek na rachunku. I w ten sposób trzeba patrzeć na, na content. Jako na to, że ktoś, kto go ogląda, ogląda go zupełnie za darmo. I musi się czuć, że ty mu coś dałeś bezinteresownie, żeby mógł ci się odwdzięczyć po prostu. I tak. Recyklinguj treści. To jest to, o czym mówiłem wcześniej. Masz piętnaście dwadzieścia ogólników i cały czas w kółko, w kółko, w kółko dajesz po prostu troszeczkę inne tematy rolek, troszeczkę inne konkrety i w ten sposób twój profil nie będzie tak spolaryzowany dziwnie, nie, nie będzie tak niejasny, będziesz mieć jakiś wątek przewodni i konkretni ludzie, czyli ten twój wymarzony odbiorca, będzie mógł cię oglądać w kółko i w kółko i każda rolka będzie trafiała w jego gusta. dziewięć. Zachęcaj do interakcji. Często to będzie po prostu C T A, czyli call to action, wezwanie do akcji. <clears throat> Na przykład te, które ci są już znane, to będzie dowiedz się więcej, kup teraz. Yy, aczkolwiek one są trochę zbyt często widziane, one mają zbyt mały impact już na ludzi, bo są wszędzie, żeby cokolwiek wywołać. To powinno być coś na zasadzie wyślij mi D M-a o treści i tak, a ja ci wyślę mój darmowy trening na przykład. Też takie, to też się zalicza do contentu, ale to już są treści niedostępne ogólnie, a które mają sprawiać wrażenie ekskluzywnych i bardziej zaawansowanych.
I dalej. Pokaż kulisy, kulisy pracy, czyli autentyczność to większe zaufanie. Ludzie kochają behind the scenes. I tak, ludzie kupują zaufaniem. Kiedy nie ma zaufania, nie ma żadnej sprzedaży. A to jest jedno z bardzo dobrych narzędzi do właśnie zyskiwania tego zaufania. To jest autentyczność, gdzie nie twórz Instagrama, który będzie wyidealizowany i słodko pierdzący, bo co z tego Instagrama wtedy płynie? Nic prawdziwego. Kiedy ludzie zobaczą, że jesteś autentyczny, że pokazujesz na przykład też problemy projektantów przy projektowaniu wnętrz, czy pokazujesz nawet jakieś swoje drobne błędy, ludzie to docenią, obdarzą cię zaufaniem, bo sprawi to wrażenie, jakbyś cały czas był, był szczery i transparentny i te małe błędy były twoimi jedynymi błędami. I tak, jedenastka, czyli storytelling jest bardzo silnym narzędziem do sprzedawania od strony emocjonalnej. Przede wszystkim ludzie kupują emocjami. I tutaj możesz zadziałać trochę w ten sposób. Działa to dobrze na, na pamięć, tak? Będziesz mieć te swoje wątki przerywane na przykład konkretnymi osobami, czyli pani Kasia marzyła o wannie, ale miała tylko cztery i pół metra kwadratowego. Udało się, zrezygnowaliśmy z pralki w łazience i przenieśliśmy ją do zabudowy w przedpokoju. Efekt, jej codzienna kąpiel to teraz rytuał relaksu po pracy. I co tutaj możemy zobaczyć? Czyli pani Kasia jest tutaj wymieniona z imienia. Ktoś może to docenić, zapamiętać. W każdym razie stworzy to poczucie koneksji jednej realnej osoby z drugą realną osobą, jednego klienta z drugim klientem. I druga rzecz to jest jej codzienna kąpiel, to teraz rytuał relaksu po pracy. I dlatego tak bardzo lubię storytelling w przypadku projektantów, bo można tu bardzo fajnie po kryjomu wrzucić efekt. Tak samo nigdy nie sprzedajemy dziesięciogodzinnego lotu samolotem, dwugodzinnych, dwugodzinnego czekania na lotnisku, trzygodzinnego transportu busem do hotelu, tylko zawsze sprzedajemy plażę i wakacje. I tutaj to, co sprzedajemy takim storytellingiem, to jest jej codzienna kąpiel, to teraz rytuał relaksu po pracy. Więc jeżeli masz klienta z ciekawą historią, to po prostu ją odpowiedz i to zaangażuje dużo bardziej niż, niż sam obrazek z tą wanną. To nie będzie wtedy miało żadnego znaczenia. Tutaj łączymy trochę naszą pracę z emocją naszego klienta. I to będzie na tyle w tym treningu. Może był właśnie, tak jak mówiłem, trochę luźniejszy i Niekoniecznie objął wszystko, ale zrobię jeszcze trening właśnie z tej wartości contentu, gdzie będę tworzył trzy posty, które pokazują, że można fajną wartość przekazać tym contentem. Będę tworzyć rolkę, post i karuzelę. I naprawdę, jeżeli zastosujesz chociaż te jedenaście tipów, to zapewniam Cię, że Twoi klienci będą dużo bardziej jednorodni, będą się do Ciebie częściej zgłaszać, będziesz widziany jako autorytet w tej danej niszy, którą Ci się po prostu najbardziej opłaca obsługiwać. Co za tym idzie, będziesz mieć trochę więcej na pewno porządku w swoim studiu, bo obsługiwanie klientów o podobnych potrzebach jest na pewno prostsze niż dwudziestu różnych, ale też e, będziesz w stanie przy tym wszystkim więcej zarabiać, obsługując tylko klientów, których opłaca Ci się obsługiwać.